Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, jestem rzecznikiem prasowym partii. Dzisiaj w wyjątkowym składzie, bo mamy kompletne prezydium. Obok mnie pan prezes Grzegorz Braun oraz wiceprezesi Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, a także nasz gość specjalny, pan Mariusz Dzierżawski z Fundacji Pro Prawo do Życia. Szanowni Państwo, tytuł i temat naszej dzisiejszej konferencji prasowej to prześladowania obrońców dzieci. Jednym z takich prześladowanych obrońców dzieci jest niewątpliwie nasz dzisiejszy gość, pan Mariusz Dzierżawski, którego sąd w Gdańsku skazał na rok pozbawienia wolności piętnaście tysięcy złotych kary za mówienie zło prawdy o tak zwanej edukacji seksualnej dzieci i mówienie prawdy na temat konsekwencji medycznych homoseksualnego stylu życia. Wspomnę jeszcze, że jeśli chodzi o działaczy Fundacji Pro Prawo do Życia, obecnie toczy się jednocześnie około stu pięćdziesięciu procesów sądowych i e, działacze są oskarżani głównie za e, mówienie prawdy i ostrzeganie Polaków przed tak zwaną edukacją seksualną i przed skutkami mordowania dzieci nienarodzonych, czyli przed skutkami aborcji. E, Jeśli chodzi o te wszystkie przesłuchania, rozprawy, wizyty na komisariatach czy wizyty w sądach, są to niewątpliwie prześladowania wolontariuszy i pracowników fundacji, które paraliżują działalność i cele samej, samego stowarzyszenia. Wspomnę jeszcze, że wyrok na pana Mariusza Dzierżawskiego nie jest odosobniony. Zaledwie dwa miesiące temu na karę trzydziestu tysięcy złotych został skazany kierowca furgonetki fundacyjnej, pan Jan Bienias. Sąd szczeciński swój wyrok argumentuje w ten sposób, że mobilna akcja Stop Pedofilii, którą kierował kierowca, mogła wskazywać na to, że osoby związane z ruchem L G B T mają być jakkolwiek utożsamiane z pedofilią, co mogłoby zniesławiać aktywistów L G B T. Warto zwrócić uwagę na tę koincydencję, że ten wyrok zapadł zaraz po tym, jak media nie tylko lokalne, nie tylko szczecińskie, ale i ogólnopolskie obiegła informacja, że lider, działacz ruchu L G B T w Szczecinie siedzi w więzieniu za molestowanie trzynastoletniego chłopczyka. I tak, drodzy Państwo, widzicie, że za prawdę, za troskę o dzieci, o wasze dzieci mamy kary, mamy grzywny, mamy prześladowania, setki procesów sądowych, a tymczasem wchodząc sobie na profil na Facebooku, główny oficjalny profil ambasady amerykańskiej w Warszawie, możemy wyczytać sprzed pięciu dni jeszcze taką świeżą informację, ogłoszenie, pozwolę je sobie przytoczyć. Misja U S A w Polsce ogłasza nabór wniosków o granty do pięćdziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich na programy, których celem jest wspieranie, wspieranie społeczności L G B T Q i tych literek tam się mnoży plus w Polsce. I informacja na temat szczegółowych danych w tym zakresie. Wspomnę jeszcze, że zaledwie w zeszłym roku Uniwersytet w Poznaniu, Uniwersytet Adama Mickiewicza Przeforsował i przyjął taką wywrotową, skrajnie genderową tak zwaną politykę równościową i antydyskryminacyjną, wedle której wykładowca, który e, mówi per pani do dziewczyny, która akurat w tym dniu może się identyfikować jako mężczyzna, może być posądzony o molestowanie, a zważywszy na to, że e, ruchy L G B T forsują również ideologię płynności płci, płynności tożsamości, e, biorąc pod uwagę, że ktoś w jednym dniu może się identyfikować jako mężczyzna, w drugim jako kobieta, w trzecim jeszcze nie wiadomo jako kto, to tak naprawdę już strach się do kogokolwiek zwracać i byłoby to, proszę Państwa, śmieszne, gdyby to nie było prawdziwe. Tak nisko niektórzy już zdążyli upaść, ale nie zabieram tutaj czasu. Oddaję głos naszemu gościowi specjalnemu, pan Mariusz Dzierżawski, Fundacja Pro Prawo do Życia. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Oskarżycielka w procesie gdańskim, reprezentująca tęczowe stowarzyszenie, w mowie końcowej zażądała najwyższego wymiaru kary. Ten wyrok, na który skazał mnie Gdański Sąd Rejonowy, no chyba nie zadowolił, nie, nie, nie zadowolił pani oskarżycielki, ale wszystko jeszcze przed nami. Jakie zbrodnie, jakie zbrodnie popełniłem cztery lata temu. Właściwie popełniałem te zbrodnie nie tylko w Gdańsku, Sopocie, ale i na te terenach, na terenie całej Polski. Mianowicie, mianowicie byłem odpowiedzialnym, byłem pełnomocnikiem obywatelskiej kampanii ustawodawczej Stop Pedofilii. I, i, i przy okazji właśnie promowania tej kampanii mówiliśmy, mówiliśmy o tym, że namawianie dzieci do rozwiązłości seksualnej, namawianie dzieci do eksperymentów ze swoją seksualnością w sposób oczywisty jest czynieniem ich łatwymi ofiarami dla pedofilów. Ten, ten projekt uzyskał około trzystu tysięcy podpisów Polaków. Dwukrotnie był rozpatrywany przez Sejm. Za każdym razem to było pierwsze czytanie, ponieważ, ponieważ była w tym czasie zmiana kadencji.
I za każdym razem nie tylko biuro prawne Sejmu stwierdzało, że pod względem prawnym projekt jest zgodny z polskim prawem i również z prawem unijnym. I większość sejmowa życzliwie się wypowiadała i, wy-, i głosowała za tym projektem. Projekt został wysłany do komisji i w tych komisjach tam leży. A my nadal, nadal prowadzimy kampanię ustawodawczą i to okazuje się, że jest działalnością zbrodniczą. W trakcie, w trakcie tej kampanii mówimy o tym, że tak reklamowany w rozmaitych mediach i w rozmaitych środowiskach politycznych homoseksualizm no, oznacza to, że średnio mężczyzna homoseksualny ma w ciągu życia dwustu partnerów. To są dane, które podał seksuolog pan Izdebski, bardzo życzliwy środowiskom tęczowym. I konsekwencje są oczywiste. No, przy, przy takim, przy takim poziomie aktywności seksualnej trudno się dziwić, że, że szerzą się wśród tej grupy rozmaite choroby weneryczne, ale również inne choroby. Powoływaliśmy się również na badania amerykańskie, których jest wiele, które pokazują w sposób oczywisty no, nadreprezentację mocną osób homoseksualnych, czy właściwie osób, które się identyfikują jako homoseksualiści wśród przestępców seksualnych. Te badania są, te, te badania są dostępne. Mówiliśmy też o tym, że, że, że właśnie ta edukacja seksualna prowadzona w ten sposób no musi do, doprowadzić do opłakanych skutków i to widzimy w takich krajach, nie wiem, jak Wielka Brytania, Niemcy i, i gdzie indziej. Na tym, na tym polegała moja zbrodnicza działalność. Ten wyrok jest nieprawomocny. Będziemy oczywiście się od tego wyroku odwoływać. No ale tak, sądząc po tym, po wysypie, wysypie tych procesów karnych i pozwów cywilnych, no, no widać, że, że celem, że celem tego lobby, który, które chce właściwie kontrkulturalnego, antycywilizacyjnego, jest zastraszenie, zastraszenie ludzi, którzy ośmielają się mieć zdanie przeciwne. No cóż, musimy się z tym, musimy się z tym mierzyć.
Mamy nadzieję, że, że prawda do Polaków się przebije, że zauważą, że to zniewolenie, które, które szykują, dotyczy nie tylko działaczy Fundacji Pro Prawo do Życia, ale wszystkich, którzy będą, tak jak było za P R L u, tak jak było za Związku Sowieckiego i tak jak jest w Unii Europejskiej już na Zachodzie, że be, be, będą ludzie wsadzani do więzień za mówienie prawdy. Mamy nadzieję, że do tego nie dojdzie, dlatego walczymy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pan Włodzimierz Skalik, zapraszam.
Szanowni Państwo, Konfederacja Korony Polskiej w tym momencie pragnie podziękować działaczom stowarzyszenia za zaangażowanie i determinację, ponieważ dzięki tym osobom opinia publiczna dowiaduje się prawdy. Prawdy o podstępnej, podstępnej, perfidnej działalności środowisk L G B T. Bo, szanowni państwo, rodzice dzisiaj, oddając swoje dzieci pod opiekę szkoły, żywią przekonanie, że ich dzieci są bezpieczne i uczą się samych dobrych rzeczy. To właśnie dzięki działalności pana Mariusza i jego współpracowników dowiadujemy się, że w wielu miejscach jest zupełnie inaczej, że w wielu placówkach szkolnych w sposób podstępny, bez wiedzy i zgody rodziców prowadzone są zajęcia deprawujące, demoralizujące najmłodszych Polaków. I szanowni państwo, bardzo dziękujemy za tą prawdę, ponieważ ona niech nas mobilizuje i mimo że te środowiska mają tak wysokich protektoratów, jak tutaj przytoczona placówka dyplomatyczna Stanów Zjednoczonych, to też tłumaczy ich tupet, ich bezczelność i pewność siebie. Ale nie, nie opuszczajmy rąk, wspieramy działalność tego stowarzyszenia, ponieważ również sprzeciwiamy się temu, by nauka, badania naukowe, które są niepoprawne politycznie, były wyrokami sądu uciszane. To jest coś nieprawdopodobnego. Dożyliśmy czasów, drodzy Państwo, gdzie profesjonalne badania przez naukowców przeprowadzone, które nie pasują środowiskom L G B T, są zwalczane na drodze sądowej.
To jest miara tych czasów, gdzie prawda, prawda jest ofiarą perfidnej działalności środowisk L G B T, którym to działaniom my się stanowczo sprzeciwiamy i deklarujemy daleko idącą pomoc i wsparcie dla działaczy tego stowarzyszenia, które dzisiaj reprezentuje pan Mariusz Dzierżawski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pan Roman Fritz, zapraszam.
Szanowni Państwo, przykład, można powiedzieć, z jednej strony chwalebny, a z drugiej haniebny pana Mariusza Dzierżawskiego nie jest niestety jedyny i odosobniony. Mieliśmy niedawno do czynienia z procesem w zasadzie bez możliwości rozpatrzenia sprawy, bez rozprawy księdza profesora Dariusza Oko, który również przytaczał pewne dane naukowe, badawcze, powszechnie dostępne i z tego tylko tytułu nie może się praktycznie pojawić w Niemczech, ponieważ tam na niego czeka, no, przysłowiowa cela, ale kara. I to jest kolejny przykład z wielu. Tutaj jest nas kilkoro polityków. Powinni tutaj być przed państwem przedstawiciele wszystkich partii, wszystkich ugrupowań obecnych w Sejmie i w Senacie, czterystu sześćdziesięciu. Mamy do czynienia z zamachem na wolność słowa i z zamachem na wolność badań naukowych. Ja pozwolę sobie tutaj e, tylko usprawiedliwić tych, tą całą rzeszę reszty aspirujących polityków, że widocznie nie mają czasu. Ale przytoczę Państwu tylko numery poszczególnych artykułów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, które, można powiedzieć, zostały tutaj naruszone. Artykuł ósmy, artykuł osiemnasty, artykuł trzydziesty pierwszy, artykuł trzydziesty drugi, artykuł czterdziesty, artykuł czterdziesty ósmy, artykuł pięćdziesiąty trzeci i artykuł pięćdziesiąty czwarty. Gdzie są ci, którzy płaczą nad Konstytucją? Gdzie jesteś, Szymonie Płaczliwy? Bywaj! Dziękuję.
Dziękujemy. Pan poseł Grzegorz Braun, zapraszamy.
Szczęść Boże i Bóg zapłać serdeczny za aktywność Fundacji Pro Prawo do Życia, która walczy o bezpieczeństwo, zdrowie, życie, ale także bezpieczeństwo tożsamościowe Polaków, tych najmniejszych, tych, którzy nie są jeszcze w stanie zabrać głosu w swojej obronie, a jeśli ten głos już mają, to, to jest to głos młodych Polaków, których łatwo jest zdezinformować, zdezorientować, zdeprawować. Fundacja Pro Prawo do Życia temu stoi na przeszkodzie i dlatego jest atakowana w sposób niewybredny. To jest przecież nie tylko sprawa sądowa, ale to jest permanentna kampania Oszczerstw, insynuacji. To jest festiwal nienawiści wobec obrońców życia i obrońców moralności publicznej. Tak, jest coś takiego jak moralność publiczna i prawo Rzeczypospolitej Polskiej odnosi się do takich kategorii, takich stanów. I niewątpliwie moralność publiczną obrażają manifestacje propagujące dewiację, przywiązanie do dewiacji. Jest rzeczą szczególnie skandaliczną, że placówki eksterytorialne na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej angażują się bezpośrednio w promowanie, sponsorowanie takich bezprawnych działań, których bezczelni, rozzuchwaleni aktywiści atakują i niestety znajdują swoich popleczników również w sądach Rzeczypospolitej Polskiej. Ja mam nadzieję, że ta sprawa będzie w jakimś pozytywnym sensie przełomowa, że w drugiej, a choćby i trzeciej instancji sprawiedliwość zatriumfuje. My, Korona, ja osobiście czujemy się współodpowiedzialni w tej sprawie, ponieważ ten kazus konkretny, który był przedmiotem postępowania sądowego, to jest akcja, która miała miejsce w trakcie kampanii wyborczej prezydenckiej w Gdańsku przed już blisko czterema laty. Tak, cztery lata, cztery lata upłynęły, więc jesteśmy współuczestnikami w tym dziele. Myślę, że możemy być Zbrodni, tak, tej zbrodni.
Zbrodni.
Szanowni Państwo, nie traćmy szacunku do prawa i nie traćmy poczucia normalności, zdrowego rozsądku. Tak, jest coś takiego jak normalność i nienormalność. Jest norma, jest odstępstwo od normy, jest dewiacja i, i operujemy tutaj i ci rozbójnicy intelektualni, ale nie tylko intelektualni rozbójnicy grasujący wśród polskich dzieci, polskiej młodzieży, oni operują, szanowni państwo, takim narzędziem, jakim jest nowomowa. Oni dążą do tego, żebyśmy rozstali się z kategoriami logiki, zdrowego rozsądku w opisie rzeczywistości, naszej sytuacji. Jeśli zakazuje się sądownie nazywać rzeczy po imieniu, jeśli zakazuje się sądownie wiązać pedofilię z homoseksualizmem, a są to statystycznie, naukowo dwie rzeczywistości nierozłączne, nierozłączne, mówią to statystyki krajowe i zagraniczne. Jeśli my się na to zgodzimy, no to skapitulujemy na tym poziomie podstawowym, poziomie języka, poziomie kultury, a zatem poziomie cywilizacji i naszej tradycji narodowej, która karanie za publiczne głoszenie prawdy Nasza tradycja powinna jednoznacznie odrzucać i potępiać tych, którzy takich zamachów dokonują, sięgając podstępnie i perfidnie po narzędzia prawne i instytucje polskiego życia publicznego. Na koniec ogłoszenie parafialne. Jutro o siedemnastej, tak, pikieta przy ulicy...
Przed, przed ambasadą amerykańską, tym razem w związku z tą promocją aborcji, którą obecny aborcji, ale i również L G B T, tak?
Tak, pokażmy to jeszcze raz.
To są takie dwa ulubione postulaty pana prezydenta Bidena.
Tak, ambasada, ambasada Stanów Zjednoczonych organizuje, można chyba powiedzieć, casting na liderów dezinformacji opinii publicznej, casting na, na najbardziej obiecujących dewiantów i promotorów dewiacji. I, i to samo w sobie jest gorszące.
I niemałe pieniądze oferuje.
Tak, wygrane wysokie, gwarantowane jutro o siedemnastej, róg Alei Ujazdowskich i ulicy Pięknej w Warszawie. Tam ci wszyscy, którym droga jest jeszcze normalność, obyczajność, którym droga jest tradycja i poszanowanie cywilizowanych norm prawnych, mogą jutro to przywiązanie zamanifestować o godzinie siedemnastej. Dziękujemy za uwagę. Jeszcze raz dziękujemy Fundacji Pro Prawo do Życia. Z Panem Bogiem.
Dziękuję.